Cześć, witajcie, z tej strony Przemek i witam was e, w kolejnym trzydziestym chyba odcinku z gry Minecraft. No. Dzisiaj mm, będziemy budować taki dom, który jest dla wieśniaków. No. Dobra. Na początku sprawdźmy tutaj coś. Ciekawe, ile się wysadzi. O, uwaga. Jezu. Kurczę, trochę za dużo się wysadziło, ja. Nie spodziewałem się, że będzie aż taki wybuch. No. Dobra. No dobra, wybuchło, ale potem to naprawimy, dobra. Teraz wobec tego robimy dom wieśniaków. Będzie nam potrzebny drewno. Przede wszystkim drewno, okna i drzwi. Dobra, mamy. Mamy cały sprzęcik. Tu będziemy robić dom. O, akurat przy tej kopalni. Dobra. Dobra, będziemy robić przy tej kopalni ten dom. Tu będą drzwi. No. Będzie tu ten dom. Albo jeszcze o krok dalej. Za krokiem krok, tak zwany. Dobra. Dobra, mamy wzór już ustalony. Teraz drzwi jeszcze. Dobra, możemy już wstawić drzwi. A i nie tu. Tu, dobra. I teraz... Ym...
Może najpierw wstawmy tutaj płytki, żeby było równo. Trawnik potem poniszczymy i powstawiamy. Jak tylko skończymy. To dopiero na końcu, ok. Ja zrobię tak, jak uważam. Tak jak uważam, jest fajnie. Dobra, tu będzie okno. Dobra. Okej. Dobra, okej. Dobrze. E... Dobrze, teraz może szyby powstawiajmy. Na wszelką okazję. Wszędzie. W każde okienko wstawiamy szyby. Zobaczymy, może będzie ładny domek. Taki duży nie musi być, ale oby wieśniacy jakiś mieli dom. Żeby nie kręcili się po tym naszym mieście. O, wieśniak jakiś przyszedł. A nie, nie ma go tu. A niepotrzebnie. No i tak. Tu będziemy robić taki daszek. Popatrzcie, jak nam to szybko idzie. Jakby nigdy nic nam to idzie. O, o możemy od razu pominąć.
Dobra. I teraz musimy jeszcze ze schodków zrobić taki daszek. Bo taki zazwyczaj mają wieśniacy dom. To weźmy schodki. Zamiast T N T, bo my nic przecież nie będziemy wysadzać to. No. Taki kolor, jakie są te deski. Na początku będzie łatwo, no. Ale potem już będzie trochę trudniej. No i. O, teraz patrzcie, trochę jest trudniej, widzicie? Trzeba wycelować tak, żeby, żeby schody były odpowione. No. Ej, co, co jest? Dobra. To możemy pominąć, niepotrzebne, dobra. O, jednak jest łatwo. No kurczę, no co ja tak kładę tu bez byle jak? I patrzcie, w tym właśnie jest problem. Nie ma jak tego układać tak, żeby było ok. Też nie tak.
Dobra, okej. Teraz z tej strony, okej. No okej. Niech oni skończą z tymi reklamami. Dobra, o. Jest idealnie, tylko to zlikwidujmy, jest niepotrzebne. Oj, zniszczyliśmy jedną kratkę. Nie, nie mamy łóżka, kurde. Łóżko znajdźmy. Żeby nie było tak, żebyśmy w ciem-, po ciemku nie robili nic. Kurde, aż trzy kratki mamy, ja nie mogę. Ale dom. Widzicie? Taki domeczek mamy. Niezły. No i wystarczy jeszcze ten. Jeszcze tylko tutaj zadeklarować to. Boże, raczej nie zadeklarować, tylko zabudować, no. O, jest. Teraz mamy już same łatwizny. Dobra, daszek zrobiony, jeszcze tylko tutaj zakryć trzeba.
I jeszcze z tamtej strony tylko. No i dobra, patrzcie, jest idealnie, tylko jeszcze pochodnie musimy gdzieś... Yy... Albo glowstone'a, bo pochodnie trochę słabo świecą. Glowstone jest o wiele lepszy, dobra. Dobra, te trawniki możemy tutaj pousuwać, bo to nie będzie tak ładnie tu. Musi tu być ładnie. Żeby chociaż podłoga była równa. No. Dobra, to tyle na razie. Słuchajcie. Okej, trawnik pousuwany, dobra. Podłogę zrobię sam. Dobra, słuchajcie, na ten odcinek to by było na tyle, słuchajcie. Ja się z wami żegnam i zapraszam jeszcze pięć odcinków i koniec, tak więc zapraszam was do następnych odcinków, tak więc dziękuję, trzymajcie się, cześć!